Jak się masz? Dobrze, a ty? O, kelner. Co by tu wybrać? Mniejszą czy większą? Wezmę tę. Rozumiem, a ty? A ja chyba wezmę tę. Dobrze, zaraz przyniosę. Już jestem głodna. O, wow, super! Jaka słodka, to niewiarygodne. A moja? To zwykła pizza.
No!
Chcę twoją. Poczęstuj mnie, proszę. Nie, zjadaj swoją. W porządku, niech będzie, zjem swoją. Smakuje tak zwyczajnie. O, to jest naprawdę dobre, aż chrupie w ustach. Jest niewiarygodnie pyszna. Uwielbiam słodką pizzę. Nie no, nie będę tego jadła. To oburzające. Co wy robicie? Daj mi tę słodką pizzę. Nie, jest moja, zamów sobie nową. Co wy wyprawiacie? Ej, przestańcie! Co to ma być? Wystarczy, ogłaszam challenge. Zrozumiano? Zaczynamy. Koniec z rzucaniem.